Przerwa w trasie na takim placu zabaw na Słowenii. Co prawda trochę strach parkować, bo tutaj podobno dają mandaty za samo zaparkowanie w miejscu nieprzeznaczonym do parkowania dla kamperów. Ale może będzie dobrze. Kalina, ale tutaj ci powpada piasek. Jak nie? Patrz, tutaj można sobie tym pograbać. Stęskniłaś się za plażą?
Ale ty.
Tam są grabki.
Pokaż mi.
Tutaj.
Co znalazłam?
My już na Węgrzech. Właśnie przekroczyliśmy granicę. Kontroli w tym kierunku żadnych nie było. No i co? Wracamy do Polski. Nocleg pewnie nad Balatonem. O, tutaj widać zachód słońca. A może w Budapeszcie, jak się będzie dobrze jechać, co? Tak nam się spać nie... No bo rano można by pospacerować. Sobota chyba idealny taki dzień. Temperatura bardzo przyjemna. 22 stopnie. Dzisiaj śpimy w Budapeszcie w troszeczkę innym miejscu, bliżej centrum, nie na górce, bo tamto miejsce było zajęte. Więc musieliśmy nowego poszukać. Ale to też bardzo fajne jest. Plusem jest na pewno park i plac zabaw. Tylko plac zabaw taki porządny,
Jak chcecie nos,
że aż zamykają. O. Tutaj roślinki nawodnione. Tutaj plac zabaw dla psów.
A to jest dla dzieci.
A tu jest dla dzieci. Kalina, zamknięte jest. Zamknięte. Nie pobawimy się. Wracamy do auta. Chodźmy.
Kim jesteśmy?
No, są fajne. Są w ogóle nie takie na jeden schemat place zabaw w Budapeszcie, bo my w Budapeszcie jesteśmy.
Tak. 8:24, a my już na nogach, mimo że poszliśmy spać o 1:00. Ale Kalina nas obudziła o 6:00, bo chciała na plac zabaw iść. No daleko nie mieliśmy, bo spaliśmy przy placu zabaw. Nie. Na górze jest taki budynek opuszczony, a tam po drugiej stronie rzeki jest parlament. Także mamy blisko do parlamentu. Miejsce zaciszne, plac zabaw super. Takie domki fajne. No. Chłodno na razie jeszcze jest chwilę. Kawkę pijemy. Kalina zachwycona.
To jest krokodyl.
Krokodyl?
Aha.
Krokodyl jest za tymi budynkami tutaj. Aha. Będziemy mówić tym, przez ten telefon taki. To ja muszę znaleźć drugą stronę. No. O, tam stoimy. Rowerki wyciągnięte, obok Land Rover. Kalina, a widziałaś gdzieś drugą stronę tego telefonu? Bo ja widzę, że wchodzi w ziemię, ale nie wychodzi nigdzie.
Krokodylo.
W krokodylu to wychodzi? Aha, no dobra, to idę szukać. Kalina twierdzi, że w krokodylu jest druga część. A ty widziałaś gdzieś drugą część tego takiego telefonu w rurze? Ona mówi, że w krokodylu jest. Kalina! Tylko tutaj ktoś ten. <laughs> Co, fajny plac zabaw? No, super. Ale hitem tutaj są klamki w drzwiach. Dziecko nie wyjdzie. O, nawet jak wie, że się przekręca. Trzeba te trzy elementy wcisnąć. I dopiero teraz się odblokowuje. Nie ucieknie dziecko. Wycieczka rowerowa po Budapeszcie. Tutaj mamy parlament. Na tamtej górze spaliśmy, jak jechaliśmy w tamtą stronę. A tutaj to jest Zamek Królewski w Budapeszcie.
Taki widoczek. Tutaj jest ścieżka rowerowa. Tu jedna droga, druga droga. Tamtym mostem będziemy przejeżdżać. Będziemy nim przejeżdżać, a ten most jest połączony z taką wyspą, która cała jest takim dużym parkiem. Tutaj jest jeszcze inna miejscówka noclegowa, kamperowa z bezpośrednim widokiem na parlament. Ja tą miejscówkę kiedyś widziałem, ale podobno całą noc tutaj jeżdżą auta. I że bardzo szybko tędy jeżdżą. Parlament węgierski.
Tam mieszka Viktor Orban.
Gdzie mieszka Viktor Orban? W parlamencie mieszka? Nie wiem. Jaki szpic? Jaka fontanna? No. No, a jaka tutaj dróżka. Super.
Tak? Czy już nie była?
Tutaj taki pomniczek. Sierp i młot.
Ty jesteś przede wszystkim
Gwiazda.
zmęczona, córeczko.
Sława sowieckim gierojom.
Kamilu, jedź. Kamilu, jedź.
Kalinka jest wielką fanką fontan. Ale czerwone, co nie?
Jeździłabyś czerwonym autem, Kalina?
Official Ferrari Dealer Budapest. Warm Up Day Hungaroring. No. To nie jest chińskie.
Chińskie.
A chińskie jedzenie. A? Aha. Piękna uliczka.
Z Triestu.
No. No i mi się nic nie dzieje. No, to przed nami robi wrażenie. To pewnie kamera tego nie oddaje. Ale naprawdę bardzo duży budynek. Wielkie, co nie? To z przodu.
Tam jest ten. Przed chwilą skandowali Maryja, Maryja, Maryja. Tam pani się poddaje. Flagami macha białymi.
Aha, o kurde.
No, pani się poddaje.
Ale demonstracja.
Pani nie chce walczyć. No już, Kalina, już nagrywam ten. Ogromne.
Co? Jeść się chce?
Ego sum via veritas et vita. Ciekawe, co to znaczy, co nie? No czekaj, nagrywam. No na pewno na nagraniu tego nie widać, ale w porównaniu do ludzi robi różnicę. Jak przy tym filarze ludzie stoją. Tutaj taki tunel. Młyn.
Ja już powiem mu, żebyśmy nie pili jeszcze.
No jak jechaliśmy do Włoch, to jechaliśmy tą drogą. Tam spaliśmy na górze. Teraz idziemy na Langosze. Ale takie ładne miasto, to tutaj się ciągnie i ciągnie i ciągnie. Już chyba z 3 kilometry takimi uliczkami idziemy i cały czas są takie piękne kamienice. Ale i patrz, więcej trabantów. Trabanty cabrio. Kalina, machaj.
To jest piękniejsze?
<laughs> Nie, no co ty? <laughs> Marka to jest niemiecka. Znaczy ta niemiecka, ta gorsza niemiecka. Ta wiesz, która niemiecka.
Która?
No bo ta wschodnie Niemcy.
Aha, czyli takie połączenie sowieckie.
Tym mostem zielonym będziemy pierwszy raz przejeżdżać. Za mostem jest Spa Gellerta. Ten duży budynek wyglądający jak jakiś kościół, to są baseny. Tutaj jest ta góra Gellerta, cośmy na niej spali.
Tak. A tutaj z tyłu to jest centrum handlowe, taka targowica. I to się ciągnie i ciągnie chyba kilkaset metrów. Dobra. Kalina, i jak? Śpiąca?
Jestem w dupę.
No, a teraz jedziemy do piekarni. Ciekawe, czy otwarta jest. Flaga powiewa. Ogromne, co nie? W trzech rzędach zaparkowane. Chyba. Tak, jedna koło drugiej. Jedziemy do naszej ulubionej piekarni. Taki widoczek na zakończenie tripa po Budapeszcie. Zostało nam 200 metrów do auta i będziemy wracać do domu. A tak wygląda ścieżka rowerowa.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Tak, mamy skręcić w lewo. I wróciliśmy do Polski. O, 6,29 paliwo. Miejsce piastowe, no mniej więcej taka sama cena wszędzie. We Włoszech trochę drożej, bo prawie 2 euro. No. Także udało się wrócić do Polski. Jeszcze do domu zostało się udać, żeby się udało wrócić. A na ostatnie 20 km podobno jest najniebezpieczniejsze. Tak.